Już Robert wywołał ten temat. dziesięć zasad wolności finansowej. Co zrobić, żeby zaoszczędzić, zwłaszcza teraz w dobie inflacji. O tym porozmawiamy z naszym doradcą biznesowym. Milena Gołda jest z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry też tutaj prowadzącym, witam serdecznie.
No dziesięć zasad to w ogóle chyba nauczmy się oszczędzać. <laughs> Jak się nauczyć oszczędzać?
Zasada numer jeden.
Właśnie, to jest zasada numer jeden.
Jak zacząć oszczędzać?
Kochani, mało kto wie, że tylko jeden, maksymalnie dwa procent Polaków ma oszczędności. W porównaniu do Niemiec, gdzie w Niemczech Niemcy, dwadzieścia procent Niemców oszczędza, tak?
Aż ciężko w to uwierzyć.
I kraje...
Ale mają zasobniejsze portfele.
No tak, ale to właśnie
Nie do końca. To jest już też takie podejście, mentalność, że e,
łatwo jest powiedzieć, że można odłożyć coś ze swojej pensji. A jeśli ta pensja, tak jak Robert powiedział, nie jest za wysoka, to jak, jak możemy to podzielić procentowo, żeby jednak coś zostawić na tak zwaną czarną godzinę?
można podzielić to przede wszystkim na, ja proponuję podzielić to na trzy takie jakby słoiki, na koszty takie stałe, które mamy, e, czyli na życie. E, ja drugą, drugi, drugą taką e, po prostu, e, drugi taki słoiczek to są te inwestycje na przyszłość, czyli to oszczędzanie, a trzecia nauka i dzielenie się z innymi. Tak ja działam na przykład i moj, moje osoby, z którymi tam współpracuję, ale przede wszystkim trzeba nauczyć się oszczędzać, czyli proponuję każdemu z was po prostu ćwiczenie, spisanie przez tydzień czy miesiąc wydatków.
Mhm.
Mało, tak, wszystkich, wszystkich, nawet ten, e, kurczę, szampon, e, kawa na mieście też, tak.
Wszystkich skrupulatnie. Kawa na mieście, tak?
I ja tutaj podam przykład. Ta kawa na mieście, o której ja często wspominam, ale panie z mniejszych miejscowości powiedziały, och, ty zarozumiała kobieto z dużego miasta. E, Ta kawa na mieście, przysłowiowa, to jest w ciągu miesiąca, no, może te sześćset złotych w ciągu roku, to jest już prawie osiem tysięcy, tak? Jeżeli ktoś nie ma tej kawy, to możemy tutaj wymienić na paczkę, dwie paczki papierosów, bo niektórzy palą i to dużo.
Uch, to jest drogi nauk.
I nawet zauważmy, że te dwie paczki papierosów, niby ten tysiąc dwieście na miesiąc, dwanaście czy piętnaście tysięcy w ciągu roku, w ciągu,
Jakie to byłyby świetne wakacje.
Dla całej rodziny.
w ciągu trzydziestu lat to jest trzysta tysięcy. Takie te dwie paczki papierosów.
A, czyli powinniśmy wyznaczyć sobie jakiś taki cel długofalowy, bo my policzyliśmy z Kasią oczywiście rodzinnie, że to byłyby wakacje w przyszłym roku dla całej rodziny, ale to jeżeli przeliczymy na te, ile pani mówiła, trzydzieści lat, tak?
Tak. Tak, to już jest wtedy na
Jeju.
Mieszkanie.
przykład mieszkanie, tak te trzysta tysięcy, te dwie paczki papierosów przysłowiowe.
Mhm. Czyli kolejna zasada, wyznaczyć sobie cel, tak?
Czyli właśnie mamy cel.
Wyznaczyć sobie konkretny cel,
Chcę kupić mieszkanie.
Okej.
wyznaczyć sobie konkretny cel. Zobaczmy, że jak osoby mają cel, na przykład ktoś jest chory w rodzinie i trzeba zebrać szybko daną kwotę, to te pieniądze wyczarowujemy wręcz, tak?
Mhm.
Znajdujemy i, i po prostu skupiamy całą uwagę na tym konkretnym celu. I w pewnym sensie wtedy, jeżeli mamy ten cel, planujemy, planujemy sobie działania i po prostu działamy.
Czyli robimy listę naszych działań, list, taki plan.
Tak.
Według którego będziemy działać.
Tak, plan działania i działamy. Tak,
No i
I działamy. No dobrze,
oczywiście.
zdolności chyba też musimy określić, nasze zdolności.
ale... I pracowitość.
Oczywiście, pracowitość, pracowitość jeszcze raz. Ja sobie tutaj spisałam nazwisko pana profesora doktora Ericksona z Uniwersytetu Stanowego we Florydzie, który w latach dziewięćdziesiątych stworzył taką regułę. Jeżeli przepracujesz dziesięć tysięcy godzin w danej branży, czy w danym zawodzie, czy w czymkolwiek, stajesz się mistrzem. I to wysoko opłacanym mistrzem. Czy pie-, lepisz pierogi, czy robisz torty, czy jesteś doradcą biznesowym, czy, czy na przykład cokolwiek robisz, czy tak jak wy pracujecie te dziesięć tysięcy godzin, jesteście mistrzami w danej dziedzinie i wtedy jesteśmy lepiej opłacani.
Mhm. Ale tak, tak mi się e, nasuwa jeszcze jeden pomysł.
Tam na górze jest mniej.
No, ludzie szukają w tych czasach też takiego e, źródła pasywnego dochodu, prawda?
Tak.
Czyli takiego, które też często wykracza poza naszą działalność. To my teraz powinniśmy...
Pracuje na nas. Nie my organicznie
Tak.
Tak, że to dokładnie, ale co, co powinniśmy szukać tego pasywnego źródła w innej e, branży, chociaż mamy za sobą doświadczenie dziesięć tysięcy godzin na przykład tutaj.
pracujemy, tylko pracuje na nas.
Tak to powinno wyglądać?
Jeżeli chodzi o dochód pasywny, to warto sobie znaleźć coś, co jest naszym hobby, konikiem czy pasją.
Mhm.
Dla mnie są to na przykład nieruchomości, tak? Czy, czy inwestycja, tak, trzeba się troszeczkę poznać.
Ale na tym też trzeba się znać. To temu trzeba poświęcić dziesięć tysięcy godzin?
Może nie dziesięć tysięcy, można zlecić to ekspertowi, który przepracował te dziesięć tysięcy godzin.
I nam podpowie, a nawet poprowadzi.
I nam podpowie. Ja zawsze mówię, warto otaczać się
Ale czy to z
Mhm.
mądrymi ludźmi?
mądrymi ludźmi i warto mieć grupę wsparcia, bo jeżeli chcemy mieć te stabilne finanse, no to niestety z kim się zadajesz, takim się stajesz.
No właśnie, ale jedni nam do, doradzają, a drudzy potrafią nas oszukać i wykorzystać.
To prawda.
No i jak tutaj znaleźć właśnie taki balans, żeby otoczyć się ludźmi, którzy jednak nas wspierają, którzy dobrze nam życzą, którzy dają nam dobrą energię.
Przede wszystkim słuchać się intuicji, bo ta intuicja zawsze nam podpowiada dobrze, tylko my sobie gdzieś tam dopowiadamy, ach, może jednak to nie jest tak.
Mhm.
Dla nas, dla kobiet przede wszystkim intuicja, ale to też jeżeli już no, nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Jeżeli ktoś oszuka cię raz, no to jego wina, ale jeżeli oszuka cię dwa razy, no to już twoja wina, dlatego że dałeś się
I zapewne zrobi to pod... Że się dałeś oszukać. Mhm.
No
oszukać, tak?
Czy powinniśmy...
tak, ale taka wiedza to jest inwestycja w siebie, między innymi, prawda?
Tak.
To też jest jeden z podpunktów na liście.
Jeden z moich podpunktów to właśnie to jest edukacja, nauka, bo przede wszystkim i dlatego jeden z tych moich słoików to jest nauka i dzielenie się z innymi.
Mhm.
Ja w swoim życiu kilkakrotnie zmieniałam zawody, plus mam dwa czy trzy zawody i tak jak mówi Warren Buffett, don't keep all eggs in one basket, czyli nie trzymaj wszystkich jajek w jednym koszyku.
Czyli dywersyfikacja.
Dywersyfikacja i ryzyka, inwestycji, ale też gdyby Na przykład w tych czasach bardzo wiele zachod-, zawodów odchodzi do lamusa, przychodzą nowe, a więc warto się uczyć, doszkalać i mieć alternatywę.
Różne źródła, tak? Być elastycznym, ale też wdzięcznym za to, co nam przynosi los.
Tak.
Co z tą wdzięcznością?
Oczywiście doceniać, doceniać to, co mamy, bo my Polacy tak często narzekamy, o chciałbym jeszcze to, chciałbym tamto. Doceńmy to, co mamy i oczywiście przyjdzie znacznie więcej dobrych rzeczy do naszego życia.
Bo mówi się, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale będąc wdzięcznym, ten apetyt może rosnąć i to się sprawdza.
Oczywiście, że tak.
Właśnie doceniając te małe rzeczy. Dzięki. Fajnie.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękujemy, bardzo dziękuję.
Optymistycznie. Tak jak w naszej kuchni zresztą, za sprawą kupcia.
Oj, tam jest zawsze.
A czujesz to?
Oczywiście, że czuję, bo głodna jestem bardzo.
Tak.